W poprzednich filmach mówiliśmy o jeziorze Malawi. Później mówiliśmy o polskich jeziorach. Tutaj w mojej okolicy jest to Zalew Koronowski, Jezioro Białe, część tego zalewu, czyli Jezioro Białe. I obrazili się na mnie fani jeziora Tanganika, bo było o Malawi, potem jakieś tutaj okoliczne szuwary pokazuję, a najdłuższego jeziora na świecie, czyli Tanganiki, nie pokazałem. No i właśnie dzisiaj to następuje. Bardzo przepraszam, obiecuję poprawę i lecimy z Tanganiką. No i ja tutaj oczywiście muszę podlecieć troszeczkę bliżej z Gwiazdy Śmierci, to tak słabo widać, ale podlecimy sobie bliżej i zobaczycie, jak to wygląda troszeczkę bliżej, tak na orbicie tutaj będzie lepiej. To są ogromne jeziora, widać je z kosmosu. I jak zobaczycie tutaj właśnie te jezioro, to jest Tanganika, obok, poniżej troszeczkę jest jezioro Malawi. Jak widzicie, odległość między nimi jest niewielka, a mimo to jeziora dość się od siebie różnią. To u góry tak bardziej wyżej to jest duże jezioro, czy jest to jezioro Wiktorii, jak widzicie, ogromne. Tak lekko po takim łuku bym powiedział, tak? Jezioro Wiktorii, Tanganika i poniżej jezioro Malawi. I teraz kilka informacji o tym jeziorze, takich podstawowych. Jest to jezioro we wschodniej Afryce. W Wielkim Rowie Zachodnim na terytorium Zambii, Demokratycznej Republiki Konga, Burundi, Tanzanii. Zajmuje powierzchnię aż 34,4 tysięcy kilometrów kwadratowych i jest najdłuższym słodkowodnym jeziorem świata, bowiem mierzy aż 670 km długości i najgłębszym jeziorem afrykańskim. Jezioro położone jest na wysokości 773 metrów nad poziomem morza. Średnia głębokość wynosi 570 metrów, zaś maksymalna osiąga aż 1435 metrów. Jest to drugie pod względem głębokości po jeziorze Bajkał w kraju, którego nazwy wolę nie wymieniać, jezioro na świecie. Jezioro jest otoczone wysokimi górami i miejscami dochodzącymi do brzegów jeziora. W takich miejscach brzegi są skaliste, często bardzo strome. Szerokość jeziora waha się od 20 do 80 km. Temperatura wody przy powierzchni utrzymuje się w granicach między 24 a aż 29 stopni Celsjusza. Woda w jeziorze charakteryzuje się odczynem zasadowym. Jest to pH między 7,5 a aż 9,2 i wysoką twardością. Twardość węglanowa waha się między 7 a 11 stopni, a twardość ogólna między 16 a 18 stopni. Więc tak naprawdę powiem Wam, że w niektórych regionach naszego kraju można bezpośrednio lać kranówę do akwarium i będziemy mieli parametry zbliżone do jeziora Tanganika. I co? Łyso Wam? Oczywiście nie mówię to o temperaturze, ale pH? U mnie na przykład jest tam koło ósemeczki. Twardość też bardzo podobna. Więc tak na dobrą sprawę bym chciał sobie założyć kiedyś Tanganikę, no to Nie za wiele muszę robić. Tanganika jest to oczywiście jezioro tektoniczne, więc wystrój w akwarium, jeśli byśmy chcieli zrobić sobie taki wystrój podobny do Tanganiki, to będą po prostu kamienie. Tam na dnie jest masa kamieni, między którymi sobie żyją właśnie ryby. Dno jest dość specyficzne w tym jeziorze, głębia również, a za chwilkę Wam o tym opowiem. Więc mamy tutaj stosunkowo niedużą taką przestrzeń dość takiej płycizny, do powiedzmy sobie tam do 200 metrów, a potem nagle dno urywa się i mamy taki klif, jest taka przepaść, głębina. I tu właśnie do tego życia na tej przestrzeni, na tych pionowych skałach przystosowały się chociażby naskalniki, które tak dobrze znacie. W normalnym jeziorze głębiny są zamieszkałe, w oceanach też są głębiny zamieszkałe, ale to, że tam jest specyficzna temperatura i woda nie miesza się ze sobą, głębiny w Tanganice są bardzo słabo, że tak powiem, zamieszkałe, a przez ryby to już w ogóle. Dlaczego tak się dzieje? W normalnym jeziorze woda, która jest przy powierzchni wody, jest silnie natleniona i gdy się ochładza, opada zwyczajnie na dno, niosąc ze sobą tlen dla organizmów, które żyją na dole. Ale w Tanganice jest tak, że te różnice temperatur są niewielkie, więc nie dochodzi do wymieszania wody. Dlatego głębiny Tanganiki poniżej 200 metrów, tak, to są już praktycznie takie strefy beztlenowe i niewiele organizmów tam sobie żyje, a szczególnie ryb. Więc całe to życie, które nas, akwarystów, interesuje, odbywa się do maksymalnie 200 metrów. Jezioro Tanganika i Malawi leżą w tym samym rowie tektonicznym i, jak już wspominałem wcześniej, dzieli je nieduża odległość. Mimo to chemia wody w jeziorze Tanganika różni się mocno od chemii wody w jeziorze Malawi. Skały w jeziorze Tanganika zawierają bardzo duże ilości magnezu, żelaza i glinu. I na skutek erozji te pierwiastki właśnie dostają się do wody. Jeśli chodzi o jezioro Malawi, zawartość tych trzech pierwiastków, które wymieniałem, jest raczej niewielka. I mimo to, że są w tym samym rowie tektonicznym i powstały na skutek tych samych działań sił geologicznych, skład wody w Tanganice jest dość specyficzny. A zobaczcie sobie tutaj w tej tabeli, jak wygląda skład chemiczny wody jeziora Tanganika. Zespół badawczy, belgijski zespół badawczy w 1946-1947 przeprowadził taką analizę i tutaj w tej tabeli możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda.
Zobaczcie teraz tabelę z analizy wody z południowego krańca jeziora wykonaną w 1993 do 1995 roku, co w znacznym stopniu potwierdza analizę tą wcześniejszą. I zobaczcie sobie, jak tu wygląda na przykład w mikrosiemensach, nie? Przewodność wody 646 mikrosiemensów na głębokości 1 metra. Ja tam się już nie będę nosił do tej głębokości 100 metrów. Zobaczcie, pH 9,2, tak? No tutaj twardości mamy azotyny, azotany i tak dalej, i tak dalej. Sód, to wszystko jest potas, magnez. Zobaczcie, jaka jest wartość magnezu 41,6, a wapnia 11,6. Jeśli chodzi o filtrację i oświetlenie w jeziorze Tanganika, to myślę, że tutaj niczego nowego już nie będę Wam opowiadał, ponad to, co już usłyszeliście w filmie o jeziorze Malawi. To dosłownie jest to samo. Taka sama filtracja, jeśli chodzi o ten biotop i takie samo oświetlenie, jeśli chodzi o ten biotop. Tutaj już nie ma co wydziwiać i opowiadać tego samego, co już mówiłem Wam w właśnie tamtym odcinku, o którym właśnie wspominałem. A jeśli mielibyście problem z przygotowaniem wody do takiego akwarium właśnie z biotopem Tanganika, to w handlu dostępne są sole, które to właśnie wsypujecie do wody, mieszacie i macie parametry jak w Tanganice. Do wystroju akwariów Tanganiki potrzebujecie skał, które będą zawierały wapń i magnez najlepiej, ale tak naprawdę jeśli ogarniecie chemię wody, to możecie się posłużyć również skałami, które nie są typowo wapienne. Tutaj dowolność jest raczej spora, jeśli naprawdę ogarniacie chemię wody. Ryby z tego biotopu lubią kopać w dnie, dlatego dobrze jest wybrać drobny piasek kwarcowy. Jego warstwa może mieć na przykład 5 cm lub nawet troszeczkę więcej. Ważne jest, żeby nie powstawały w nim strefy beztlenowe, jeśli to będzie dość gruba warstwa, gdzieś tam bardziej pod skałami. Aragonitowy żwirek również się nadaje. W wodzie jeziora Tanganika powszechnie występuje ślimak, którego nazwy tutaj nie wymówię, bo sobie język połamię, ale wyświetla się jego nazwa. I praktycznie dno Tanganiki usłane jest muszlami tego ślimaka. Jak już na pewno się domyślacie, ryby, które są nazywane muszlowcami, upodobały sobie te muszle jako schronienie i jako miejsce do składania ikry.
Wysoka temperatura wody w akwariach typu Tanganika, czyli przypomnę tutaj między 25 a 29 stopni, powoduje to, szczególnie w tych górnych zakresach, że zawartość tlenu jest bardzo mała. Więc tutaj bardzo ważne jest prawidłowe ustawienie wylotów z filtra. Tutaj bardzo fajnie sprawdzałaby się deszczownica umieszczona nad taflą wody, tak żeby te dziurki skierowane w taflę wody jak najbardziej napowietrzały wodę wylatującą właśnie z takiego filtra, lub jeśli macie normalną strumienicę, tak żeby powierzchnia wody była bardzo dobrze mieszana przez ten ruch wody z tej wylewki. Najlepiej to ustawić jest na równi z taflą wody lub nawet troszeczkę wyżej. Będzie to zapewniało dobre natlenienie wody w akwarium. I dodatkowo jeszcze warto zamontować sobie brzęczyk, czyli pompkę powietrza, aby napowietrzać dodatkowo wodę w akwarium, aby ta zawartość tlenu była bardzo wysoka. Wielkość akwarium dla biotopu Tanganika to oczywiście zależy od gatunku ryb, ilości ryb, którą wybierzecie, ale na pewno można sobie pozwolić na dużo mniejsze akwarium niż miało to miejsce w przypadku na przykład biotopu Malawi. Tutaj na przykład dla muszlowców akwarium nie musi być duże. Dla małej grupy muszlowców akwarium już 80-litrowe byłoby w zupełności wystarczające. Są to ryby terytorialne, ale ich te rewiry w naturze nie są zbyt duże. Nieco większy zbiornik można mieć dla naskalników i szczelinowców, które troszeczkę od siebie się różnią, ale są to ryby spokojne, które nie oddalają się od skał, jak już sama nazwa wskazuje. Ich rewir ogranicza się do bliskiego otoczenia skał, ich samych skał, szczelin między nimi, grot i innych kryjówek. Również nieduży zbiornik można mieć dla księżniczek z Burundi. Może nie jest to jakoś super wybarwiona ryba, ale z zachowania bardzo ciekawa. Dobrze dobrana para potrafi się rozmnażać nawet co kilka tygodni. Mało tego, wcześniejsze pokolenia odchowanego narybku, już takie podrośnięte, pomagają opiekować się tymi młodszymi, odganiając nawet większe ryby od gniazda. Taką sztandarową rybą, jeśli chodzi o jezioro Tanganika, są Tropheusy. Są to bardzo ciekawe ryby, ale wymagające już dużego akwarium, przynajmniej 150 cm długości. Tutaj bardzo ważna jest powierzchnia dna. Są to ryby dość agresywne wewnątrz własnego stada, więc nie zaleca się trzymania małej grupy, dlatego że w małej grupie bardzo mocno ucierpią najsłabsze osobniki. Ta agresja musi się rozkładać, dlatego potrzebna jest dość duża grupa tych ryb.
I dlatego potrzebujemy, aby hodować te ryby, potrzebujemy dużego zbiornika. Jest to bardzo ciekawa ryba ze względu na zachowanie i wybarwienie. Jezioro Tanganika jest dość długie, ma, jak pamiętacie, ponad 600 km długości, więc powstały jak gdyby różne lokalne grupy trofeusów różniące się między sobą i wybarwieniem, i zachowaniem, temperamentem. Tropheusy są specjalistami pokarmowymi. Ich układ pokarmowy przystosowany jest tylko i wyłącznie do trawienia pokarmów roślinnych, a w naturze żywią się glonami. Na dzień dzisiejszy oczywiście jest masa pokarmów, które możecie dostać w sklepach zoologicznych i nie ma problemu z karmieniem tych ryb. Te ryby w żadnym wypadku nie powinny dostawać pokarmu pochodzenia zwierzęcego. W jeziorze Tanganika żyje około 200 gatunków pielęgnic. Oczywiście żyją tam jeszcze inne ryby. Mniej więcej jest tam około 600-700 gatunków ryb, z tego co pamiętam, ale pielęgnic, które nas, akwarystów, interesują, żyje tam około 200 gatunków. Jedne to żyją w ławicach, inne w stadach, a inne w parach. Takie kalbusy na przykład żyją sobie w parach, a wspomniane wcześniej trofeusy żyją w dużych grupach. I oczywiście każdy maniak Tanganiki ma swoje ulubione gatunki. Jeśli macie takie akwarium, napiszcie, jakie ryby z tego jeziora Was najbardziej kręcą. I jestem ciekaw, ilu wśród Was maniaków pielęgnic afrykańskich, jaki procent z Was ma biotop Tanganikę, a jaki ma Malawi. A może macie inne biotopy, na przykład jezioro Wiktoria, a może jakieś inne z mniejszych jezior. Jeśli możecie, napiszcie w komentarzach, co Was bardziej kręci, czy Tanganika, czy może bardziej Malawi. A jeśli Was kręci Tanganika, to dlaczego? A jeśli Malawi, to dlaczego? A dlaczego nie Tanganika, jeśli macie Malawi? I odwrotnie. Tanganikę zamieszkuje również 10 gatunków krabów i roślinożernych, jak i drapieżnych. I taka ciekawostka, w Tanganice żyje gatunek słodkowodnej meduzy. Bardzo dziękuję wszystkim tym i Tobie też, że zaprosiliście mnie na wirtualną kawę. Jeśli chciałbyś mnie zaprosić na taką kawę, to link znajdziesz w opisie tego filmu. I jak zawsze dziękuję wszystkim wspierającym, którzy pomagają mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chciałbyś wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy, że klikniesz wesprzyj tuż obok nazwy kanału lub w opisie tego filmu, a system dalej Cię poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka, gdzie jak zawsze dowiecie się troszeczkę więcej i przede wszystkim poznacie temat następnego filmu, zanim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam.